Wielkie chruścikowe starcie, czas zacząć. Dwa przepisy.
I jeden cel. Poszukiwany chruścik doskonały.
Aleksandro?
Jeśli kilogram mąki
Drogie panie, zapamiętajcie.
to jest paczka. Potrzebujemy dwieście pięćdziesiąt, to potrzebujemy jedną czwartą paczki, tak?
Tak. Ja mam pięć żółtek. Ile masz żółtek? Masz żółtka czy całe jajka? Bo to są dwa różne.
Cztery żółtka. Cztery żółtka.
Ja mam pięć, ale wezmę dwa. Zaczynamy fazę numer trzy. Tak zwana gęsta śmietana. W moim przepisie są dwie łyżki gęstej śmietany. Słuchajcie, skoro mam dwie łyżki, bo niby tak jest w przepisie, biorę jedną. Zobaczę, co z tego wyniknie. Oczywiście gęstej, cudnej śmietanki. Wezmę półtorej.
No i to jest konsekwencja, to jest konsekwencja żelazna. Trzy łyżki gęstej, czyli pół, półtorej łyżki równie gęstej, tak? piętnaście deko cukru pudru, ale zadane zadanie. Kurde, piętnaście deko, ile to jest piętnaście deko? To jest dramat.
piętnaście tego.
dziesięć deko to jest chyba tyle, czyli piętnaście będzie trzy czwarte, jak ups, jak nic, jak nic.
W moim, w moim przepisie jest jedna łyżka cukru. Wezmę półtorej. Mąkę zagnieść z żółtkami, śmietaną, cukrem, spirytusem i solą.
Aha.
Szczypta soli.
dwa i pół deka masła, tak, jeżeli to jest dwieście, to jedna dziesiąta.
Podoba mi się jej to rozumowanie.
Jedna dziesiąta, nie? Jak nic. Czyli jedziemy na pół i na pół i na pół?
A w moim przepisie nie ma masła.
No bo ty masz prostszy przepis.
No <laughs> właśnie.
No i o to chodzi, no. Ty się potrafisz ustalić, widzisz. Czyli jedna dziesiąta, mam na razie jedną czwartą. No, jak nic, to będzie tyle. Tyle.
Mi jest potrzebny spirytus. Spirytus.
To do honorowego.
Łyżka spirytusu, yy, zamiennie jakiś inny alkohol. Powinniście coś tam wygrzebać u siebie, tak?
Czyli jeżeli łyżka spirytusu, a pół łyżki spirytusu, bo robisz połowę tego, a ponieważ masz słabszy alkohol, to całą łyżkę alkoholu.
Nie wymądrzaj się.
Drogie panie, w moim prostszym przepisie jest tak, żebym nikogo i niczego nie ominęła. Otóż tak, mam już żółtka, mam śmietanę, mam cukier, spirytus i sól.
Dobra, drugi przepis, okej. W zasadzie składniki te same, tylko zamiast zwykłego cukru mamy cukier puder.
Ja zagniatam, Ola sieka. Nie wiem, co jest lepsze. Nie, no nie wygłupiaj się, no.
Proszę, proszę. Tak to się robi.
Okej.
Jest nieźle. Jest nieźle.
Ja y, też użyczę wałka do y, zbijania chruścików, a właściwie ciasta na chru chruściki. Jak ty to robiłaś? Bo ty masz tak ob oburącz, czy to jest...
Energicznie, energicznie przepis. Słuchaj, zobacz, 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 jakie gładziutkie. Zobacz, poczekaj.
Widać? Widać? Widać.
Ja, śliczny cud taki aksamit.
O, jakie cuda, normalnie. Ej, ale...
Aksamit. Póki co po prostu jest, póki co jeden zero.
No co, ja się, ja się nie znam, ja się nie znam, no.